Wiesz, że w Polsce jest kościół, w którym średniowiecze zatrzymało się w czasie? Tak zaczyna się nasza podróż do Wąchocka. Miejsca, gdzie cystersi zostawili arcydzieło architektury, pełne zagadek, ukrytych symboli i niezwykłych historii. Czy wiesz, dlaczego ten kościół jest jednym z najlepiej zachowanych przykładów romańskiej sztuki w Europie? A może chcesz odkryć, jakie sekrety kryją kamienne krużganki, które pamiętają czasy sprzed ośmiuset lat? Obejrzyj cały film, a gwarantuję, spojrzysz na Wąchock zupełnie inaczej. Kościół Cystersów, mroczna cisza wieków. Kościół i klasztor w Wąchocku powstały w trzynastym wieku. Surowa architektura romańska, masywne mury, chłodne kamienne wnętrza, wąskie okna sprawia, że w środku panuje atmosfera ciszy i powagi. Przechadzając się krużgankami, łatwo poczuć dreszcz, jakby mury przechowywały sekrety dawnych mnichów i ich modlitw. W czasie drugiej wojny światowej okolice Wąchocka stały się jednym z głównych ośrodków polskiej partyzantki. To właśnie tutaj działał legendarny major Jan Piwnik Ponury, dowódca Armii Krajowej. Jego oddziały często ukrywały się w lasach świętokrzyskich niedaleko klasztoru. Dziś w Wąchocku znajduje się mauzoleum Ponurego, miejsce pamięci, które nawiązuje do tradycji walk o wolność. Symbolika Wąchock łączy więc dwie warstwy historii: średniowieczną, z ciszą i modlitwą cystersów, oraz nowożytną, z walką i ofiarą polskich partyzantów. Kościół i klasztor z ich ponurą i surową atmosferą stały się niemym świadkiem tych wydarzeń. To miejsce, w którym spotykają się mistycyzm średniowiecza i tragiczna, ale bohaterska historia dwudziestego wieku.